Mamy już poranek. Ja właśnie sobie zrobię śniadanie, jestem już po kawce. Mamy godzinę prawie dziewiątą. Może zawiózł właśnie dzieci do szkoły. I zrobię sobie takiego banana całego, y, pomarańczkę, truskaweczki, jogurt y, grecki. I to żadna reklama, żeby nie było, bo teraz widzę, że dużo jest takich reklam na kanałach. Y, tutaj mam taki, wiecie, do blenderowania taki. Taki proszek, który zawiera po prostu kokosa, jakieś tam dodatki. Na 20 razy łyżeczkę dodaje I taki, wiecie, jest bardzo przyjemny później posmak tego koktajlu owocowego, takiego jogurtu bardziej, no nie? Także zaczynam przygotowywać swój poranny jogurt. cała wielka widzicie szklana e, moja szklanka wielka czy kubek jak to woli szklany e, na takiego pysznego koktajlu jogurtu pachnie przecudnie po prostu już e, że tak powiem spróbowałam młyczka. jest e, przepyszne bez dodatków żadnych na zasadzie cukrów e, bo wiadomo owoce są bardzo słodkie nie ma takiej potrzeby także kochani Zabieram się za pałaszowanie. Jest już parę godzin później, nawet nie tak w sumie parę, dwie godzinki później niż ostatnio, że do Was odzywałam. Troszkę się ogarnęłam. O, jeszcze widzę, że mam tutaj krem i podkład zmieszany na ustach. I co, kochani, teraz myślę, że wezmę się za jakieś porządki. Pójdę do dziewczynek do pokoju i zrobię porządki w zabawkach. Tak, tam staram się co miesiąc tam jakiś przegląd zrobić, uporządkować rzeczy, którymi się nie bawią, po prostu albo komuś oddać, albo po prostu jakoś się tam posegregować, czy, czy coś w tym stylu. I właśnie dzisiaj jest ten dzień, w którym się zajmuję tymi zabawkami. Myślałam, że może umyję też okno balkonowe tutaj od strony balkonu, ale powiem Wam, że się bardzo chmurzy i chyba będzie padało. Ja nie wiem, niby jest ciepło, ale jakby nie ma słońca od dwóch dni. Tak jakby cały czas stały takie, wiecie, chmury. Troszkę jest parno, ale nic się nie dzieje. Tak jakoś dziwnie, no nie wiem. Ma być 27 stopni jutro, także będzie jakieś tam ocieplenie. Zobaczymy. Poza tym jakieś tam prasowania na mnie czekają. Obiadek jest zrobiony. Wczoraj mam zrobił przepyszny taki barszcz ukraiński. Powiem Wam, że wyszedł mu naprawdę rewelacyjny. Myjemy z jajeczkiem taki barz. W środku są buraczki, mnóstwo warzyw go po prostu uwielbiają. Nawet już sobie zażyczyły na wakacje od babci grażynki, że jak przyjadą, to żeby czekał na nie taki pyszny barszczek. I mam też wczoraj arbuza i ostatnio co kupuję arbuza, żeby był słodki, to kładę go na parapet, trzymam go trzy dni, później go wsadzam dopiero do lodówki, wkładam i on sobie tam, wiecie, przez te trzy dni na słońcu trochę tutaj na parapecie dojrzewa, potem go chłodzę w lodówce, bo ja wolę chłodnego arbuza, a potem go kroimy i powiem Wam, że sprawdza mi się to idealnie. Tak samo z melonem, że najpierw go kupuję, kładę na parapet, kilka dni sobie tam leżakuje, a potem wkładam do lodówki na 24 i on jest przepyszny, także jak czasami Kupujecie arbuza i nie jest zbyt słodki, e, albo po prostu melona, który nie jest zbyt dojrzały czy słodki, to polecam wam ten sposób, bo sprawdza mi się znakomicie. I kto przychodzi, to pyta się, gdzie ty kupiłaś tego arbuza, jaki on jest słodki, przepyszny. Ja kupuję go wszędzie tam, gdzie inni, tylko po prostu on u mnie tutaj musi przeleżakować troszeczkę. Okej, okay, kochani, uciekam do. A obowiązku. jeszcze, kochani, wam chciałam dodać, że. Jeśli zaczną się wakacje i my wyjedziemy do Polski na wakacje, to napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie vlogi z wakacji, czy po prostu się zastanawiam, wam nagrać parę filmów, które się będą ukazywały pewnie tylko raz w tygodniu, czy chcecie częściej filmy a z wakacji, tylko że one nie będą się pojawiały regularnie, jakby, bo będzie mi ciężko z dostępem do internetu, czeka nas dużo spotkań i w ogóle, a chciałabym ten czas wykorzystać jakoś fajnie w Polsce, wiecie, nie chciałabym się zobowiązać do czegoś, czego nie mogę jakby wam słowa, to trzymać, bo to nie jest też takie fajne. E, także podzielcie się ze mną opinią, czy chcecie vlogi z wakacji, e, tylko po prostu one będą w takiej formie niezbyt regularnej, ale będą, e, czy chcecie po prostu z nami e, spędzić nasz urlop i nasze wakacje. Także czekam na Wasze komentarze pod spodem. Kochani. Czy powiedzcie mi, czy w Polsce są tej firmy pączki? Donaty, tak zwane tutaj 12 donatów? One są przepyszne w różnych smakach, na dzieniach. To jest Stofi. To jest coś takie jak nutella, był tu z białą czekoladą, to jest z jakimś jasnym kremem, one są cudowne i przepyszne, ci co mieszkają w Anglii to wiedzą, że są pyszne, ale właśnie zastanawiałam się, czy one występują też w Polsce i czy też je próbowaliście. Powiem Wam, że one są super i bardzo ładnie są pakowane na prezent, pięknie pachną, tutaj już trochę pojedliśmy tych ponczuniów, bo dzisiaj mąż zrobił taką niespodziankę, że je po prostu kupił zaraz kochani będzie Matyldzia, z zupkę i idziemy na kawkę tutaj do rodzinki widzieliście przed chwilą pączki jejku ja zjadłam sama dwa przyznaję się, ale one są tak syte i tak pyszne że raz na jakiś czas nie można sobie po prostu ich odmówić Lileczka bawi się teraz w pokoiku a na mnie tutaj czeka tak tak ktoś musi ściągnąć to pranie ściągnąć to jeszcze pół biedy ale Wyprasować to później wszystko, no to już chętnych tak nie ma. Zaczepiasz sobie? Tak. No. No bo... to jest barszcz. Normalnie tak nie jem, ale dla barszczu to tak jem. Przy barszczu. No no bo nie chcę zniszczyć mojej pięknej bluzki. Z no pewnie. Mam. Tak jak Z mam. zupełności cię rozumiem. W owocach na parapecie i dojrzewaniu. Chyba mąż wziął przykład i położył pomidora na oknie. Tylko szkoda, że nie odchylił tych, jak widzicie, słonkowych żaluzji. No ale też chce mieć widać słodziutkiego pomidorka dojrzewającego w słońcu, <laughs> dlatego go postawił. E, a w ogóle, to y, pomidory to są owoce. Tak, nie są to warzywa, ale wiadomo, że powszechnie mówimy, że pomidory są warzywami. Także jak powiem, że owoc czy warzywo, to będzie dobrze, myślę. Czy, że to jest duży wycisk, duży wysiłek fizyczny dla Ciebie? No. Aż byłam jedną osobą, która wzięła po Jedyną, która wzięła butelkę dźwięk, z wodą? Tak. To bardzo dobrze, że miałaś wodę z butelką. Tak było, tak było powiedziane, żebyście mieli. Na trzeciej grze wzięłam. Mhm. Jesteś czerwona trochę na policzkach. Mhm. Widać, że to duży wysiłek. Smacznego. Dziękuję. Czy jeszcze nie piszesz? Piszę. Tak? Nagle? Tak, z entuzjazmem. Zawsze pisałam. Tak? A to moja wieczorna kolacja, powiem Wam, że uwielbiam sushi, wprawdzie nie jest to restauracyjne, świeżo zrobione, tylko zwykłe teskowskie, ale już pobudzi moje smaki, bardzo, bardzo lubię maki. Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Dzisiaj przywitało mnie słoneczko, od samego rana pięknie świeci i w sumie jest to bardzo, bardzo fajne, ponieważ za chwilę e, jadę do miasteczka. Takiego dosyć przyjemnego miasteczka, oddalonego od miejsca mojego zamieszkania, jakieś pół godziny, może troszkę więcej drogi. I w tym miasteczku jest bardzo dużo takich charity shopów, czyli takich sklepów, w których Częściowy dochód jest przeznaczany dla ludzi, którzy potrzebują po prostu pomocy. To są takie sklepy, już kiedyś coś w nich kupowałam, pokazywałam Wam jakiś taki sweter, że po prostu my kupując ten towar w tych Charitasach wspieramy jakiś potrzebujących po prostu i tam się wybieramy i będę poszukiwać jakichś może książek, może jakiegoś ciuchu, może, em, może jakieś piżamy na piżamaparty, bo jakby taki też jest plan, że może coś tam ciekawego zobaczymy, przespacerujemy się, też bo piękna pogoda i e, tak będziemy spędzać dzisiaj dzień, także zabieram Was z sobą. Pokażę Wam, kochani, jeszcze jak e, wyglądam, jak widzicie mam koka, umalowałam się tak delikatnie, mam taki krótki bardzo przyjemny półgolfik, odsłonięty jak widzicie ramiona i taką ołówkową, za kolana spódnicę z dwoma takimi widzicie rozporkami, do tego mam sandałki czarne i tak to się prezentuje, nie wiem czy będzie to dobrze widać ta spódnica, ona jest tutaj w gumkę bardzo, bardzo wygodna, uwielbiam ją po prostu jest wiecie rozciągliwa, gumkowa naprawdę bardzo, bardzo wygodna i tak się prezentuję i lecę! I już przyjechaliśmy do Tonbry Jest godzina 10.15 i powiem Wam, że już jest 24 stopnie. Jest naprawdę bardzo fajnie, a ma być dzisiaj właśnie 26, coś takiego. A tam słychać jakiś alarm w samochodzie się włączył, także o! Chciałam powiedzieć, że nie będę mówić i yy, bo mnie coś zagłusza. No idziemy teraz pochodzić po miasteczku. teraz idziemy teraz. A tu jaki uroczy w ogóle, zobacz sklepik, to jest sklepik? Super, co? Fajny jest ten tutaj ryneczek, zdobiony. Księgarnia jakaś, no, z książkami. A tu jakaś kawiarenka? To Zle... jest Kochani, obeszliśmy już z pięć, z pięć charitasów. i powiem Wam, że mimo, że tam parę fajnych rzeczy było, to nic akurat takiego, co nam w danym momencie jest potrzebne i to, czego szukamy. Także na razie sobie spacerujemy, jest przepiękna pogoda i na razie nic nie kupiliśmy, ale zobaczcie, jakie tu jest fajne też dla Widzicie? Zobaczcie, to krzesło jest cudne. Kebab z Lamba. Porcja jest po prostu mega. Bardzo, bardzo stare groby. Sami widzicie, jak one wyglądają. Tu jest ścieżka. Tam taka klimatyczna, widzicie, ławka. Drewniane drzwi. Ale jest imponująco piękny ten kościół. A tam obok, z tego co się nie mylę, jest e, castle, czyli zamek w Tombry. I tam też się udamy na spacerek. W XV wieku. Nie, 15. 15 years. 7846, coś widać. A Ty sobie ramię kochanie nagrywasz? Myślisz? Ja myślę, że może. 17... Nie, to jest nie 1700. 17, nie, 17. Idziemy teraz do Lolek kasu? Możemy. No, Pokaż mi telefon proszę. Cały czas ustawiamy w Na tym filmie zobacz, jak spadały te suski, jak rosły. Nie widzę. Ale rozmawiamy na temat tego, oto drzewa. I idziemy teraz do zamku. Cieplutko jest. Townbury Castle, Hotel and Restaurant. Co, kotuś? Boże, jakie tu są cudne drzewa. Muszę Wam to pokazać, kochanie. One są olbrzymie. Jak tu ślicznie. No, wspaniale. Muszę się zatrzymać i Wam nagrać to drzewo. Jest olbrzymie i cudne. I idziemy dalej. Kubek winogrona. Tu są chyba posadzone winogrona. Może restauracja swoje zbiera winogrona i robi swoje wina? A my możemy tutaj ja przebywać? No możemy, bo tu jest restauracja i hotel, to, to chyba możemy. I jest jakiś niesamowity znowu, tylko taki bardziej widzę rozszerzony, ale ten plac no i te winogrona, super. Kojarzą mi się z działką rodziców. Można, skoro jest hotel, to można. I wchodzimy przez bramę zamkową. Ale pięknie skoszona trawa. Zobaczcie, tam przy drzewie Matylda i Lila by biegały. A teraz kochani zobaczcie, jak to jest pięknie obrośnięte. Drze... Jejku, no cudo po prostu. Nie chciałabym mieszkać w takim pokoju, bo myślę, że pająki by wchodziły. Ja się bardzo boję pająków, ale powiem Wam, że wygląda to ślicznie. Cream tea, coffee, a jakaś wypasiona po prostu widzę. 19,5. Co tu serwujemy jeszcze? Dwa zestawy, trzy zestawy. No ceny są, powiem Wam, takie sporawe. Rycerz. Za strona tej restauracji zwiedzamy sobie dalej. Zobaczcie, jest takie fajne przejście. I wchodzimy tak, w takie ogrody. I tam widać jeszcze jest ten nasz kościołek, który zwiedziliśmy. Czekaj ja sobie. Zobaczcie, jest widok na ten kościół, który przed chwilą zwiedzaliśmy. Stoliczki, i tu jest część restauracyjna. I tak wygląda to z tej strony. Jest naprawdę pięknie. Czuję się trochę, kochani. Jak... a tu są jakieś dróżka ogrodowa. Nie wiem. Czuję się trochę, jakbym była... W zamku chciałam powiedzieć. Jestem w zamku. Czuję się trochę. Jak księżniczka. Tak, i tutaj są jakieś takie zarośnięta część ogrodowa. Ale powiem Wam, że pięknie to się prezentuje ta zielona. Jak miejsce zabawy, i tam widzicie, są jakieś place zabaw, i pójdziemy w tamtą stronę, bo gdzieś tam prosto, prosto są baseny, czy basen jeden. Jest fajnie. Tak. I, to jest, to jest. I tam, kochani, wcale nie jest basen, tak jak ja wcześniej myślałam, bo widziałam to w ogóle z góry, jadąc z samochodem. E Szosą, tylko są fontanny, i takie miejsce, gdzie dzieci mogą się po prostu pochlupać. Także myślałam, że to jest w ogóle okrągły basen, a nie jest. Ale widzicie, bardzo dużo jest rodzin z dziećmi, z małymi dziećmi, z wózkami, e, mimo że to jest taki środek, że tak powiem, dnia w tym momencie, więc większość jest młodszych dzieci. Bo reszta w szkole. Przy rzece, o! I ona sobie tak tutaj prowadzi między tymi drzewkami. Ja sobie tak pójdę wzdłuż. Żeśmy tak z mężem rozmawiali, że to jest fantastyczne miejsce do przyjechania z dziećmi i naprawdę będziemy rozważali, żeby się z nimi tutaj wybrać. Bo jest co fajnego im tutaj zaoferować. Jestem w ogóle pod płaczącą wieżbą. Zobaczcie, jaka cudna. I jest plac zabaw. I tak jak widzieliście, kochani, te takie prysznice można bardziej powiedzieć, tak, ale to nie są fontanny. I po prostu mnóstwo miejsca, żeby poszaleć, porozkładać się, zrobić piknik. My już jesteśmy w domu, trochę zgrzani, spoceni. Całą drogę klimatyzacja pełną parą, bo u nas znowu są opały. Już to odczuwam, naprawdę jest bardzo ciepło. Wyszłam do domu i po prostu, zobaczcie, ja nie zdjęłam nawet torebki, bo co jest najważniejsze, kawa. Także robię dwie kawki, mąż jeszcze tam zagląda do autka i za chwilę wypijemy kawę i potem potem, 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 potem będziemy chyba sprzątać jeszcze coś. Może, może powiedzieć na siłownię. Ja po dzieci, wiecie, jakieś tam domowe obowiązki. Zapomniałam wam pokazać e, istotnych rzeczy, czyli to, co zakupiłam. Taką piękno żółto-czarną e, beżową sukienkę. Ona ma tutaj na dole, widzicie, takie farbaneczki, kilka warstw, e, trapezowa, rozszerzana. Tutaj ma piękne, jakieś widzicie, takie cekinowe ozdoby, e, takie tutaj wykończenie. I ja wam zaraz kochani powiem. To jest Mark and Spencer. Kosztowała 4 funty dla Matyśli na 7-8 lat w Charitasie Peters i nie wiem co tu więcej, mogę Wam powiedzieć. Na metce jest, że 8 lat, ale mi się wydaje, że właśnie 7-8 lat idealna i że to nie jest na rok. Bardzo fajna sukienka, także naprawdę cena atrakcyjna. I jeszcze zakupiłam, kochani, tutaj zaraz Wam pokażę, mówiłam o piżamaparty i udało mi się znaleźć nową sztukę, taką długą piżamkę, śliczny kolorek, taki zielonkawy w paseczki z takim przesłodkim misiem, tutaj jakieś cyrkonie, ten mis, zobaczcie jak on jest słodziutki i ona jest nowa, nowa z metką jeszcze. W sklepie kosztowałaby na 7-8 lat 10 funtów i to jest też Mark and Spencer, a w Charitasie za nówkę zapłaciłam jak widzicie 2 funty, także mega okazja nowa, a po prostu cena rewelacja. Akurat jest nam potrzebna taka, myślę, że się przyda dla Matysi. Ja pokażę Wam się kochani. Ja kochani zakupiłam jeszcze sobie dwie sukienki, ale obiecałam wam hol zakupowy, taki bardziej dla mnie, może dla mnie i mojego męża, część drugą, bo poprzedni był bardziej dla dzieci, tak jak Wam mówiłam. No i myślę, że za tydzień na moim kanale będzie taki hol zakupowy damski. Wtedy Wam pokażę też, co kupiłam wczoraj też dla siebie, bo kupiłam powiem Wam dwie sukienki letnie. Takie naprawdę bardzo fajne, luźne. I wtedy wam pokażę i postaram się Wam w ogóle zrobić hol zakupowy zmierzymy. Bo jednak fajnie jest zobaczyć coś na kimś, a nie tylko tak, wiecie, trzymane w ręku. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Mam nadzieję, że rzeczy Wam się podobały. Ja już, kochani, przyszłam pod szkołę. Przebrałam się, jak widzieliście. O. Przebrałam się i teraz czekam pod szkołą. Mam jeszcze 10 czy 15 minut do odebrania Liluni, Matysi i dzieci. I usiadłam sobie pod drzewkiem, tak trochę na słońcu, trochę w cieniu. Poczekam sobie tu, ponieważ tam na placu pod szkołą jest po prostu spieka. Sporo osób już sobie tutaj też tak usiadło jak ja w tej chwili. E, także tak dziwnie mi trochę mówicie do telefonu samej do siebie. Co ma? Nie mam taką inną sukienkę, ale mama nie lubi tej sukienki. Mama się już trzeci dzień trzeci raz przebiera. Trzeci dzień chciałam powiedzieć. Bo dzisiaj byliśmy z Tatą w Tąbry i chodziliśmy po charitasach i byliśmy przy takim zamku i znaleźliśmy super plac zabaw, na który was na pewno niedługo zabierzemy i tam były takie prysznice. I można było po prostu biegać w kostiumach w taki ciepły dzień i się na powietrzu i się moczyć. Chciałbyście jakieś takie fajne miejsce pojechać? No to Was takie miejsce zabierzemy. A jak dałyście radę w ten upał dzisiaj? Ja, ja musiałam po prostu... cały czas bać się z Lilą, która była robiła paniki. Mhm. Siała panika? A z czego twoja siostra siała panika? dała mi kartkę i powiedziałam, żeby poczekała. A inne dziewczynki też czekały i później wzięli. I Charvi była najgrzeczniejsza, na no bo ona nie zrobiła. Ten, że nie chce jej dać, Ach. Mm -mm. tak? tak. Po tego jeden dwa razy. No, no bo to jest moja. Co tam jej nie chciałaś dać? Nie, ja nie chciałam jej pomóc. Z czem, Lilu, nie potrzebowałaś pomocy? Porobiliśmy razem sok z Z liści. I z pateków I z kartkami Marcyza rysowałam. Szybkiń Aha. O, a tutaj co? Znowu będą serkowe lody robione. No, każda ma po dwa. Kochani, sorry, że tak dyszę. Ponieważ mi się karnet kończył, Skończył w sumie już jutro. To... Postanowiłam pójść pobiegać i powiem Wam, że niesły trening. Idę teraz na górę pod prysznic. O, ale jak pozytywnie!